Bielskie Błonia, jedno z ulubionych miejsc wypoczynku i rekreacji bielszczan. O tej porze roku jeszcze ciche i puste, wiosną i latem tętniące gwarem i pełne ludzi. Właśnie już na wiosnę, najpóźniej w maju, Błoniom przybędzie nowa atrakcja. W starej sadzawce, która kiedyś służyła najmłodszym jako brodzik, powstaje siłownia pod chmurką. Urządzenia takie stały się ostatnio bardzo modne i popularne. To już kolejna taka siłownia pod chmurką w Bielsku Białej. Podobna znajduje się na przykład przy dolnej stacji wyciągu kanapowego na Dębowiec i podczas bezśnieżnej zimy, jaką mamy obecnie, kiedy nie można pojeździć na nartach, stanowi niewątpliwą atrakcję ośrodka narciarskiego. Czy powstająca na Błoniach siłownia również będzie cieszyć się zainteresowaniem spacerowiczów? Co do tego chyba nie powinno być wątpliwości. Urządzenia do ćwiczeń są już zamontowane. Zanim jednak pojawią się pierwsi ćwiczący, trzeba będzie wykonać trochę prac kosmetyczno-naprawczych związanych z niecką dawnego brodzika. Przede wszystkim uzupełnić okalający murek, zrobić nową wylewkę, wykonać odwodnienie, ustawić ławeczki. Wszystko to potrwa co najmniej do wiosny, ale potem siłownia będzie już służyć przez cały rok, o każdej porze roku, przez wiele, wiele lat.